Witam wszystkich bardzo serdecznie w trzecim już odcinku ze zdrapkami. W poprzednim odcinku chyba miałam mega wielkie szczęście, bo naprawdę moim zdaniem była to całkiem spoko wygrana. Więc jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam do drugiego odcinka zdrapkowego, gdzie naprawdę mi się wydaje, że był fajny opening. Oczywiście adnotację z poprzednim odcinkiem znajdziecie na górze, więc myślę, że dobrze trzymacie kciuki, więc dobrze trzymacie za mnie łapki w górę. No i tak jak standardowo przypominam, łapeczki w górę, dawajcie, wtedy będę wiedziała, że chcecie więcej takich odcinków, a wydaje mi się, że chcecie. Także zapraszam do oglądania dzisiejszych zdrapek. Przygotowałam dla Was różne różności, każda zdrapka jest inna, są za różne kwoty, jest za 5, za 2, za 1. Zapraszam do oglądania! Witam wszystkich serdecznie z bliska na moich ukochanych zdrapiczkach i dzisiaj mamy zdrapki za równe 16 zł. Jedna zdrapka za złotówkę, raz, 2, 3, 4, 5 za 2 zł i jedna za 5 zł. Także mam tutaj moją szczęśliwą piątkę, która ostatnio naprawdę mi, myślę, fajnie pomogła. Więc zaczniemy od zdrapki wszystkiego najlepszego za złotówkę. Już mi się wydaje, że za złotówkę chyba nie będę brała. No ale tak jak mówię, miałam różne takie pytania na ten temat, więc zaczęłam od tych zdrapek za złotówkę, bo tam prosiliście, żebym spróbowała. No i ktoś mi mówił, żebym ja nie zdrapywała, słuchajcie, kilka razy jednej zdrapki, pomimo że w jednej zdrapce mi się uda. Więc, że jak mi się uda, to od razu Paula kupuj inną, bo tak zazwyczaj jest. Ktoś mi tak powiedział, w sumie może to i prawda. Bo ostatnio jak kupiłam pensję, no to w pensji nie wygrałam, także trzeba patrzeć. Może 2 złote by nam się trafiło. Piąteczka, złotóweczka. Czyli tutaj nic, wszystkiego najlepszego. No niestety nie da się oszukać, urodzin nie mamy, więc lotek nam hajsu nie da. Druga zdrapka, z którą jeszcze nie mieliśmy do czynienia, słuchajcie, a tu nie powiedziałam, tu mają być 3 takie same kwoty. No ale chyba już znacie. Kolejna zdrapka jest to Zodiak, a więc zdrap kolumnę, 3 takie same kwoty oznaczają wygraną, bonus, znajdź strzelca i wygraj przypisaną do niego kwotę. A okej, to więc może zaczniemy od bonusu, bo ja taka jestem niecierpliwa. Mamy lewka. Kurczę, zodiak. Wziąłam, tak wylosowałam. Mogłam swój znak zodiaku wziąć, barana, jakoś nie pomyślałam. Dobra, mamy kolumnę. 2 zylka. Ile to ma być? 3 takie same kwoty. No to trochę sporo, słuchajcie. Małe szanse na wygraną, tak myślę sobie teraz. 10 tysięcy. 5. Ile tu będzie? Aha, tu jeszcze na górze. A nie, tu nie ma. Aha, tu na górze są. <laughs> Dwie są na górze, nie wiedziałam. I tu będzie jeszcze jedna? Słaba, słaba ta zdrapka. Ile to było tych kwot? Ile tutaj było tych liczb, słuchajcie. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. No nie, no może.
Może normalna, no ale nic nam ta zdrapka niestety nie dała, także żegnamy się z nią. Lecimy teraz sobie z kolejną zdrapką, a mianowicie jest to super siódemka. Jest bardzo dużo podobnych, elektryczne 8, dziewiątki, neonowe, różne naprawdę są. Znajdź siódemkę i wygraj przypisaną do niej kwotę. Zielona siódemka podwaja przypisaną wygraną. Okej, także to wszystko bardzo podobne. Zdrapujemy. Czy będziemy mieli? No niestety, szósteczka, ale tu będzie chyba... Myślałam, że to będzie siódemka, tak na górze piękne takie było. Pozioma kreska, a tu niestety była trójka. Okej, piątka, 4, 4 zielone, no szkoda, że nie 7 zielone, bo 7 to jest co? Podwaja wygraną 8, 2 i 9. A zobaczmy, co byśmy mogli wygrać. O, tu akurat mnie ciekawi. 7, 3, 7777, 7, smutne to jest bardzo. Dalej lecimy, szybkie 50, szybkie 50 już raz kiedyś miałam, słuchajcie. Także o co chodzi? Znajdź 50 zł na polu bonus, wygraj tę kwotę, no to tutaj bonus od bonusa nie będziemy tym razem zaczynać. A kolejne to znajdź 3 takie same kwoty i wygraj tę kwotę. Zacznijmy od końca, bo jakoś ja się dzisiaj chcę śpieszyć, ale jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy, jak to się mówi, więc ja tak bardzo dzisiaj na spokojnie powinnam to zrobić, a nie, że szybko, bo jak chcę szybko, to wydaje mi się, że wtedy to ja nic nie wygram. Więc mamy tu setkę. Znajdźmy sobie tutaj jeszcze dwójeczkę, tu mamy, po rogach sobie zróbmy. Kolejne to jest 500 zł. Fajnie było 500 zł wygrać. Słuchajcie, fajnie by było. Wydaje mi się. Tutaj mamy 4. Dalej też mamy czwóreczkę. No to może czwórkę byśmy wygrali. O, tu może będzie czwórka. Nie, 500 zł. Ile ma być? 3 razy. Więc słuchajcie, trzymajcie kciuki, żeby była albo czwórka, albo 500 zł. 50, ja już tam czytam te małe literki, tam było 5, a ja mówię uuu, 50. No to słuchajcie, teraz mamy tak. Musi to być albo czwórka, albo 500, albo 50. No i 100. W konia nas zrobili, no nie podoba mi się to. Lecimy na bonus. Co mieliśmy? 50 zł znaleźć, a tu znalazłam, słuchajcie, worek, także no smutek, nie udało się. Weźmy taką zdrapkę, której jeszcze nie miałam, a mianowicie nazywa się ona Super Lotek. Miałam taką ze słonikami podobną, ale za złotówkę. Znajdź słonia na polu gra 1 i wygraj kwotę z pola. Wygrana gra 1. Znajdź słonia na polu gra 2 i wygraj kwotę z pola wygrana 2. Dwa razy słoń podwaja wygraną w danej grze. Okej. Zaczniemy może od gry drugiej, a żeby było tak wesoło, kolorowo. Mamy lwa. Lew i słoń.
To by była fajna kompozycja. Kto ogląda YouTube'a, może nie takiego konkretnie zdrapkowego i gamingowego, to będzie wiedział. Ale mamy tu niestety małpkę. Małpkę w zoo. Lubię małpki, małpki, kapucynki są bardzo fajne, słodkie. Ktoś mi ostatnio powiedział, że mój York wygląda jak taka małpka, z taką małpką, że taki słodki, śmieszny, skoczny. Mamy gęś. No i co dalej? Mysz. Mysz, mysz, mysz. Mickey Mouse. No niestety. Następnie gra 1. No to może tu coś. No i jest słonik, słuchajcie. Ile tego słonika będzie? No ale ile ja wygram? Aha, tutaj będzie kwota. No dobra, no to ja później się dowiem. Jeszcze raz zdrapujemy, znaczy jeszcze raz dalej zdrapujemy, tak na przypale albo wcale, żeby się dowiedzieć, czy może jeszcze drugiego słonia nie mamy. Postaram się nie zdrapać tej kwoty na razie. Krokodyl. I dalej co będzie? Jest jakiś pies? Dobrze. No i co tu wygraliśmy, słuchajcie? Wygrana 2 złote. No to chociaż się za zdrapkę zwróciło. No widzicie. Dwa zylaczki. Trochę słabo, ale zawsze coś. Zacznijmy teraz z tymi rubinami. Już rubiny jedne były w poprzednim odcinku. No tak jak mówię, była to nowa zdrapka, którą pan właściwie w kiosku mi pokazał, także jak jest nowa, no to mówię sobie, wypróbuję. Więc musimy generalnie znaleźć rubin, znaczek taki i jeżeli będzie ten znaczek, to wtedy będziemy wygrywać kwotę z pola wygrana. Na sam początku mamy, słuchajcie, ja tak daleko siedzę od tego i nie widzę. Jest bank. Dalej mamy moneta. I co dalej? Banknoty. No banknoty to ja bym chciała wygrać, słuchajcie. Jachcik. O, na takie wakacje byśmy pojechali. Jachtem byśmy się przepłynęli, gdybyśmy wygrali tutaj rubina. Pierścionek. Dalej mamy jakiś puchar, a to trofeum napisali. Worek. No i ostatnia szansa nasza to jest naszyjnik. No to słabe te rubiny. Ile tutaj było do wygrania? Słuchajcie, 4 złote, 5 tysięcy, 50, 50, 100, 5 tysięcy i 75 tysięcy. Dobrze mówię, już nic tu nie ma więcej? Chyba nie. Tak. Więc no, smutek ogółem. I teraz przechodzimy do zdrapki ostatniej, którą sobie zostawiłam. Ponad 17 tysięcy na wygrane, słuchajcie, no fajnie by było. Jest to zdrapka czarna perła. Zobaczcie, moim zdaniem naprawdę fajnie wygląda, tak całkiem sympatycznie. Tu się na złoto świeci. Tu gdzieś się pewnie mój aparacik odbije. Więc ogółem tak. Jeżeli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Na polu Twojej liczby znajdź... Znajdź co?
Jakiś taki znaczek do... Znajdź chyba znak monety albo tej właśnie perły. I wygraj wszystkie wygrane z pola gry. Wygrane sumują się. No ostatnio znalazłam, słuchajcie, w tym sercu, nie pamiętam jak się ta nazywała gra i wtedy wygrałam wszystkie, ale tam były małe kwoty, więc tak. Co tu mamy? 37. Podoba mi się tak na złoto drapanie, tak na bogato. Ta zdrapka wygląda tak, słuchajcie, na bogato. 37, 04, 39 i 14. No fajnie by było, gdybyśmy coś wygrali, żeby chociaż te zdrapiczki się zwróciły. No ponieważ no dzisiaj tylko 4 zł, no ale nie ma co sobie robić nadziei, to jest tylko, tak jak mówię, zabawa. Zaczynamy z tej strony. 0,6. No szkoda, że nie 0,4. Tutaj mamy jakąś czwóreczkę. Czy mamy coś na końcu? Tak. Na końcu czwórkę mamy, to jest 14, a tu widzę, już chyba jest dwójeczka. No niestety, a zobaczcie, 200 tysięcy byśmy wygrali. Uhuhu, znaczy ja bym wygrała. <laughs> 0,1. No to też słabo. No nie na to liczymy dzisiaj, słuchajcie. 38, 0,2. Też tego nie ma. 28. Sprawdzę. 39, 14, nie ma, 0,4. Nie ma, no tak blisko te liczby. 35, 22. Oj, niedobrze, niedobrze. 6 i 29. Czekajcie, zdrapię to wszystko. A nie, tu 16. Ne, widzicie, powiedziała, że 6. I sprawdzimy, żeby nie było, że jestem ślepa. 16. Jest, o tak, o, złoto na podłogę. 37 nie ma nigdzie. 0,4 nie ma nigdzie. 39 nie ma nigdzie. 14 nie ma nigdzie. No szkoda, słuchajcie, tylko 2 złote wygrane.
Więc moi drodzy, dzisiaj udało mi się wygrać tylko 2 złote, ale myślę, że ten dzisiejszy odcinek mógł być taką swoistą nauczką dla osób, które widząc na przykład moją poprzednią wygraną i widząc, ile wygrałam, nie ukrywam, że ja też się podjarałam i mówię gram dalej, gram dalej i miałam taką ochotę dalej brać te zdrapki i dalej je zdrapywać. No ale z drugiej strony właśnie tak to wygląda, że no nie zawsze nam szczęście sprzyja. Wiecie, możemy kupić mnóstwo zdrapek i nie wygrać w żadnej. Tak to jest. I ja się nie poddaję i na pewno mam chęć na kolejne zdrapki. Mam nadzieję, że łapki w górę zostawicie. Zostawiajcie kciuki w górę dla mnie, żebym dalej grała i żebym się nie poddawała i żeby mi się udało tak jak w poprzednim odcinku. Było super. Tak by było fajnie, gdyby tak co odcinek było, ale wiadomo, nie wszystko naraz. Także dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaczki. Pa, pa!